Hej, ja jestem na tym dzisiejszym odcinku jesteśmy Farming Simulator 19 koń Goldfinger i dzisiaj będziemy kosić, znaczy ścinać drzewo. Muszę jeszcze raz nagrywać, bo dziadziu wszedł. Wjeżdżamy na dach, pre, pre, pre. Dobra, nazad. Okej. I jeszcze na ten dach. Dobra, więc koń Goldfinger ma dach zaliczony. I teraz idę ścinać drzewo, bo myślę, że to mi zejdzie najwięcej czasu. Dobra, okej, pre, pre, pre. Koń Goldfinger jest już z powrotem w stajni. No i co, kupujemy piłę mechaniczną. Gdzie to ona jest? Piły łańcuchowe, no. Tutaj, dobra. Okej. No i niech będzie brzozowe drzewo. Dajmy o to najmniejsze. Okej. Dawno nie ciąłem drzewa. Zobaczymy, jaki będę miał czas. Dobra. Pościnam troszeczkę gałązek. Potem było łatwiej. Więc koń Goldfinger zaliczył drzewo, dach. Dobra. Okej. Myślę, że pójdzie mi szybko drzewo. Dobra. O ile mi ktoś, mam nadzieję, że mi nie przeszkodzi. Dobra. Okej. Dobra. Tu też takie pojedyncze gałązki są. Dobra. No i co? Ładujemy na przyczepę. Jedziemy. Szybko mi nawet z tym poszło. Ja sobie ładnie poukładałem maszyny. Koło czarnego kombajnu stoję. Dobra, jedziemy na serpentyny, na tartak. Dobra. Okay. Dobra. Teraz ładujemy. Dobra, cofiemy. Małe drzewo to szybko pójdzie. Dobra. Najbardziej tej roboty nie lubię robić, ale w końcu to farming. To trzeba drzewa też ścinać. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję i komentarz. Dobra. Okej. Okay. Dobra.
Okej. I ładujemy. Tam. Podnosimy. Tutaj chyba śniegu nie ma w tej mapce Felsbrunn. Dobra. No to mapa Felsbrunn. Okej. Okay. I do góry. Okej. L przypinamy. Dobra, trochę nieładnie położone. No ale coś tam jest. Dobra. Dawno nie byłem w tartaku też. Potem pokoszę trawę. Więc jedziemy. Ciężarówka szybka. Szybko dojadę. Pasy mam przypięte. Dobra, więc jedziemy. Okej, no jedź gościu. Dobra. Tutaj nie skręcam, bo jeszcze dłuższa droga. Ale po prostu prosto. No i skręcamy zaraz w prawo. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że szybko dojadę. Dobra. Tak, stop. Dobra, i skręcamy w prawo. Tutaj ostatnio kosiłem trawę, ale już urosła, dla krów kosiłem. Dobra, okej. I jedziemy pod góreczkę, zaraz będzie znowu pod góreczkę i więcej zakrętów. Dobra. I zaraz będzie skręt w lewo. O to pole właśnie kosiłem. Dobra. Okej. Okay. Tą ciężarówką szybko dojedziemy, bo ona jedzie 83 na godzinę kilometrów. Dobra. Szkoda, że tutaj tartaku nie ma, to było już w ogóle mega szybkie. Ale niestety muszę na serpentynę. Dobra. Ok, więc wjeżdżamy most, rzeka. Mega dawno mnie tu nie było. No ale sami muszę być. Farming był ostatnio nagrywany chyba 7 dni temu. Tam 10. Jutro będzie Minecraft. A w sobotę zobaczę co. Na razie plan na filmy mi się udaje realizować. Dobra. Okej, zaraz wjadę.
Wybrałem specjalnie najmniejsze drzewo, żeby mi jak najszybciej to zeszło. Mogłem brać duże i mi długo zeszło, ale że wybrałem małe, to raz, dwa, 3 minuty to szybko wszystko zrobiłem. Pan Goldfinger też wyjechał. Dobra, no i widzicie, nawet bez cięcia musiałem, no bo szybka ciężarówka. Dobra. Ostatnio musiałem robić cięcie, bo była wolna ciężarówka i wjeżdżałem 4 minuty filmu, a tutaj 3. Dobra, okej, drzewo brzozowe. Na tartaku pojechaliśmy. I drzewo sprzedane plus 191 euro za sprzedanie drewna. Okej, no i teraz zjeżdżamy tą samą drogą i potem będę kosił trawę. Jeszcze mam w planach zobaczyć, czy da się konia przewieźć samochodem normalnym go na przyczepę, bo na wczorajszym farmingu to nie wyszło. Zobaczymy, czy dzisiaj się da. Takie plany. No ale szybko zjeżdżamy. Pierwsze właśnie sprawdzę tego konia. I potem kosimy trawę. Nie wiem, czy będę kosił pszenicę, czy zboże. Zobaczymy. Jestem ciekaw, czy w tej wersji mapce Felsbrunn jest śnieg, czy nie. Nie wiem. Wczoraj niby miał być, ale czemuś go nie było. Nagle padał i już przestał. Tak nagle. Był grudzień i czemuś przestał. Nie, muszę to obczaić. Mapy Japonii dalej nie ma, nie jest jeszcze zaktualizowana. Nie wiem czemu, ale wszystko na to patrzę. Farming Simulator 21 ogarniam, żeby była 4 rano, by móc robić kursy. Dobra, znak stop, skręcamy w lewo. To pole kiedyś czarne kosiłem, ale ono już nie jest moje. No ale zobaczymy. Dobra, jechałem już ze serpentyn i już sprawdzamy tego konia. Skręcamy też tu w prawo, tu gdzie on. Wow. Nie wiem, czemu tu mnie tak zahacza czasami. Nieraz przez to drzewo zgubiłem. Niby, że miałem przypięte, a i tak czy siak zgubiłem. Dobra, wyprzedzamy. Dziwne, że tu nie ma świateł, nie ma lin ciągłych, przerwanych. Pasów nie ma, pieszych nie ma, nie wiem czemu. No ale dobra, Melin biegnie.
O, właśnie go widzicie. Bo tam psy szczekają, to słyszał. Dobra. Okej. No, nie zatrzymałem się na stop, bo chcę szybko wszystko zrobić. Dobra, zjechałem ze serpentyn, to drzewo ściąłem. No i teraz sprawdzamy. Samochód kontra koń. Dobra, o ten właśnie samochód, dam go na Lizard Pickup 2014 rok. Tego samego konia, co dzisiaj wjeżdżam na dach, go sprawdzimy, czyli Goldfinger. No i czy da się nim po prostu przejechać chociażby kawałek. Gdzie on jest? Romeo to nie, Raz nie, Rusty nie, Vanti nie, Illusion nie, Goldfinger, dobra. Nie na dach. Dobra, tylko wjedziemy nazad, dobra. No. Okej, jest. Ej, ty, jest. Uuu. Czyli... A nie, jak odjadę, to spadnie, no ale dobra. Czyli postać postoi, ale odjechać to nie. Dobra. Pan Goldfinger jest już z powrotem w stajni. Teraz pokoszę jeden pasek trawy i zakończę na tym film. Traktorem zielonym. Jednak koszenia trawy, znaczy zboża czy tam pszenicy nie będzie. Dobra. Czekajcie. A, ja mam to tak niepoukładane. Ja muszę bronowarkę przesunąć. Sobie potem poukładam. Dobra. Okej, i tą małą wezmę. Bo mi ona wystarczy. Dobra, okej, jest przypięta. Potem sobie poukładam. Dobra. Wózek widłowy jest. Dobra, X rozkładamy. V opuszczamy. I B wpuszczamy. Dobra, jeden pasek skosimy. A jeszcze Bercika, widzowie, wow. Bym zapomniał. <laughs> Dobra, menu sobie poszedł. Dobra. Tutaj skosimy. Dobra. Okej. Tyle wystarczy. Idziemy na koniec filmu jeszcze nakarmić Bercika i na tym film skończę. Widzimy się jutro w Minecrafcie. Tryb jednoosobowy. Łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz. Koń Goldfinger wjechał na dach. Na samochód w miarę zaliczony, drzewo zrobione. Więc hej.